Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Zaprojektuj doświadczenia, w którym otrzymasz kwas siarkowy cztery. Uzupełnij schemat doświadczenia chemicznego, wpisując odpowiednie miejsca symbole lub wzory chemiczne odczynników wybranych spośród podanych. Dobra, mamy tutaj otrzymać kwas siarkowy cztery. Kwas siarkowy cztery to jest H dwa S O trzy. I aby go uzyskać, mamy tutaj tlenek kwasowy, czyli S O dwa, ponieważ tlen ma stałą wartościowość, która wynosi dwa, a siarka cztery. cztery dzielone na dwa to dwa, czyli już mamy pierwszy odczynnik i każdy kwas tlenowy tworzymy z wodą. No i mamy drugi odczynnik. To znaczy, że ta ciecz, którą tutaj mamy, to woda, a wprowadzamy do probówki S O dwa, czyli tlenek kwasowy kwasu siarkowego cztery lub inaczej tlenek siarki cztery. No i tutaj mamy tą reakcję. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.